Pomyślałyśmy sobie, że się spotkamy, aby Wam dać taką listę podstawową takich badań, które warto zrobić na wiosnę. Bardzo ważne jest to, żebyśmy po prostu wiedzieli, jaki jest nasz punkt wyjścia, co tam się dzieje, co się wydarzyło po zimie. Więc sprawdzajmy, badajmy i jak najwięcej się o sobie dowiadujmy.
Tak, im więcej wiemy, tym możemy skuteczniej sobie pomóc.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry, Naturalna Kuchnia się kłania i obok mnie Kamila Berdys, dietetyk kliniczna i myśmy z Kamilką już się wcześniej spotykały, ale też się na kolejne randeczki umawiałyśmy. Terminy do Kamili są odległe, maj teraz, tak? Z tego co pamiętam.
Maj.
<laughs> Maj, no właśnie, więc dlatego tym bardziej się cieszę, że możemy tutaj porozmawiać i być może ktoś z Was, a nawet jestem pewna po drugiej stronie, może wyciągnąć jakieś informacje dla siebie i z nich skorzystać ku zdrowotności życia, radości, bo taki jest nasz cel, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy mieli się dobrze, żebyśmy mieli pełnię energii, mieli błysk wokół i w ogóle siłę i chęć i energię do dbania o siebie, do dbania o siebie. A jednym z elementów dbania o siebie są badania profilaktyczne i obie jesteśmy fankami tego, żeby się badać, żeby sprawdzać, żeby robić regularnie morfologię. I pomyślałyśmy sobie, że się spotkamy też, aby Wam dać taką listę podstawową takich badań, które warto zrobić na wiosnę. Tym bardziej, że my jesteśmy po zimie. Jesteśmy tak właśnie wybudzające się niedźwiedzie z zimowego snu. Nawet jak wchodziłam na górę tutaj na strych, mówię tak, Boże, sapie, przecież ćwiczę, a sapie. Takie mam wrażenie, że już bym chciała tą zbroję, wiesz, zrzucić z siebie, takie swetry, te kurtki, to wszystko. Natomiast bardzo ważne jest to, żebyśmy po prostu wiedzieli, jaki jest nasz punkt wyjścia, co tam się dzieje, co się wydarzyło po zimie, no i jak możemy temu zaradzić. Kamilka, oddaję Ci głos. To gdybyśmy mieli właśnie robić te podstawowe badania, to co by to było?
Dzień dobry wszystkim. Jeżeli chodzi o takie badania, to przede wszystkim podstawowa rzecz, którą możemy sobie zrobić i każdy może to wykonać w swoim laboratorium, które ma najbliżej domu, to jest morfologia. I z niej już jesteśmy w stanie, tak, z rozmazem koniecznie, i z niej już możemy dużo, dużo wyciągnąć wniosków.
Z rozmazem.
Czy mamy na odpowiednim poziomie hemoglobinę, czy nasz organizm ma tu jakieś deficyty żelaza, czy mamy odpowiedni poziom witamin z grupy B, czy może jakaś infekcja się rozpoczyna u nas. I te rzeczy już nas wskazują, co możemy dalej sobie wykonać. I tutaj powiedziałabym, że jak chcemy zrobić jakieś takie badanie przesiewowe, chcemy sobie coś zobaczyć, co się dzieje z naszym organizmem, po prostu się nie czujemy jakby kompletnie, to wtedy możemy zrobić sobie morfologię.
Wyobrażam sobie, że pytanie z naprzeciwka jest takie, no dobrze, a jak zbadać właśnie te witaminy z grupy B?
To wtedy sobie już rozszerzamy diagnostykę, wykonujemy sobie witaminę B12 i wykonujemy badanie kwasu foliowego, czyli witaminy B9. Też możemy to zrobić z krwi.
Dobrze, a na przykład teraz taki jeden z panów bardzo sympatycznych pokazał mi swoje z rodziny badania, a tam na przykład wysoka homocysteina, całe szczęście ją zrobił. I to też jest, słuchajcie, taki parametr, który warto sprawdzić, bo tutaj od razu nawiązuję do witamin z grupy B, Jest taka w ogóle bardzo fajna, ciekawa, naturalna korelacja, że jak ten poziom homocysteiny jest wysoki, no to też warto sprawdzić, jak wygląda ten poziom właśnie witamin z grupy B.
Tak.
I można temu zaradzić też.
Oczywiście, że tak. My wiemy, że homocysteina to jest kwestia stanów zapalnych i kwestia naszego układu krążenia w organizmie i możemy się temu przyglądać, ale jeżeli jednocześnie z wysoką homocysteiną mamy również niedobory kwasu foliowego i witaminy B12, to w pierwszej kolejności to uzupełniamy, bo homocysteina będzie się podnosiła, kiedy mamy właśnie niedobór tych dwóch składników.
Co jeszcze?
Na pewno witamina D3, zwłaszcza teraz, na wiosnę, kiedy nasz organizm już po prostu naprawdę jedzie na tych ostatnich ilościach, które sobie skumulował.
Tadam! Czujemy się jak kreciki.
Tak, tak, nam potrzebujemy już wiosną słońca bardzo i to jest bardzo dobry czas, powiedziałabym najważniejszy w skali całego roku, kiedy dobrze jest zdiagnozować, czy nasz organizm ma jeszcze troszeczkę tych zapasów, czy on już potrzebuje większego wsparcia. Bo mamy zalecenia, że jednak tą witaminę D3 powinniśmy suplementować 2000 jednostek na dobę, natomiast indywidualnie też powinniśmy to dobierać w zależności od tego, jaki mamy wynik. I wiele osób ma bardzo niskie witaminy D3, na przykład poniżej 10. I ja nadal to spotykam, chociaż tak dużo się mówi o witaminie D3, to ja nadal u wielu kobiet i mężczyzn w gabinecie widzę, że ta witamina D3 jest poniżej 10. I wtedy naprawdę organizm nie ma się jak czuć dobrze, bo ona odpowiada nie tylko za nasze samopoczucie, na to, że mamy energię w ciągu dnia, ale za naszą odporność. Więc wiosną, kiedy jesteśmy narażeni na różne czynniki zewnętrzne, bo zmienia się temperatura, jest tak troszeczkę mgliście, czasem jest mroźnie, czasem wyjdzie już słoneczko, są takie różne temperatury, to wpływa na naszą odporność. I my w tym momencie powinniśmy naprawdę tutaj zadbać o te składniki, które będą wspomagały właśnie układ odpornościowy. Witamina D3 jest jednym z tych składników.
Ja pamiętam rozmowę z moją serdeczną znajomą, która jest ordynatorem w szpitalu dziecięcym, na oddziale dziecięcym, o tak. I powiedziała, że w ciemno jest w stanie stwierdzić, że jak trafiają do niej dzieci z zapaleniem płuc, często z powikłaniami, to jak bada witaminę D, ona jest poniżej 10. Jest poniżej 10. Więc to jest niezwykle ważne, ale teraz właśnie, jeżeli już jesteś na tej kanapie, <laughs> a też opiekujesz się swoimi pacjentami, to gdybyśmy miały powiedzieć, bo tutaj też jest, wiesz, tak dużo takich niedopowiedzeń. Bardzo często nawet do mnie piszą różne osoby, które mówią, no tak, ale poszedłem do lekarza, poszłam do lekarza, mam 42, a lekarz mi mówi, bardzo wysoki poziom witaminy D, już nie musi pani suplementować. Miałam koleżankę z depresją, która powiedziała, że jej lekarz, psychiatra powiedział, że przy 45 nie musi już suplementować, że jest naprawdę okej, albo dawki profilaktyczne, ma bardzo wysoki poziom witaminy D. No podejrzewam, że gdyby spojrzeć w skali makro na nasz kraj, to ma wysoki, bo 90% populacji ma cały czas niedobór tej witaminy D. Ale jakie są twoje doświadczenia?
Do jakich parametrów powinniśmy dążyć?
W normach referencyjnych mamy informację, że do 30 to już jesteśmy w tej klasie normy. Ale według norm funkcjonalnych mówimy o wartości między 50 a 70. Z obserwacji z gabinetu widzę, że kiedy osoby osiągają ten poziom, one wtedy się najlepiej czują. Właśnie między 50 a 70. To jest ten wynik, który powinniśmy, tak, powinniśmy osiągnąć.
Dla zdrowego człowieka. Dla zdrowego człowieka.
Ale kiedy właśnie ktoś choruje, ma choroby autoimmunologiczne, ma właśnie spadki emocjonalne, ma zdiagnozowaną depresję, to zdecydowanie ten parametr powinien być jeszcze troszeczkę wyższy, między 70 a 100. I w takich okienkach powinniśmy się znajdować i dostosowywać też do tego, jak my się czujemy. Ja bardzo lubię robić badania i lubię obserwować mojego podopiecznego. Ja zawsze mówię na pierwszym spotkaniu, że my się uczymy siebie nawzajem. Ja się uczę jego, a on się uczy siebie. I przez rok, jak obserwujemy ciało, jak ono się zachowuje i robimy badania, widzimy, co po wdrożonych działaniach u tej osoby się zmienia, to jesteśmy w stanie idealnie do tej osoby dobrać to, się nim zaopiekować w taki idealny sposób. Dobrać to, co to ciało potrzebuje, to, co ta dana osoba potrzebuje. Bo mamy te jakby zalecenia i wytyczne, ale też zawsze pamiętajmy, że nie ta liczba jest najważniejsza, tylko to, jak czuje się nasz podopieczny i czy ten składnik u niego odpowiednio zadziałał.
Tak, słuchajcie, ja pamiętam taką sytuację też <clears throat> znajomej, ja nie przyjmuję pacjentów, dlatego lubię spotykać się z Kamilką, bo ma na co dzień z wami kontakt, natomiast ile mogę, to pomagam <laughs> tym, którzy się odzywają, w sensie to najbliższym, bo nie mam tyle mocy przerobowych. Pamiętam, jak koleżanka mi pokazała swój wynik trójglicerydów, witaminy D, bardzo niski poziom witaminy D, bardzo wysokie trójglicerydy, młoda osoba i ja mówię, słuchaj, dosłownie niewiele, spróbujmy niewiele zrobić. Ograniczysz węglowodany, wprowadzisz tą witaminę D i zaczniesz uprawiać aktywność fizyczną, bo bardzo siedzący tryb życia. Bo ona mówiła, że bardzo źle się czuje, że łapie przeziębienia i też dodatkowo mówiła, że ona po prostu codziennie ją przewracało spać, że ona czuła, że nie ma energii. Spadki energii to jest kolejna rzecz. I ona rzeczywiście dziarsko do tego podeszła tak zadaniowo i to zrobiła i powiedziała mi, że po 3 miesiącach ona siebie nie rozpoznawała. Skończyło się spanie w ciągu dnia, powrót energii, jasność w ogóle myślenia. Natomiast powiedziała, że jak doprowadziła, bo ona też się zmagała z chorobą z autoagresji, doprowadziła swój organizm, że miała 79 poziom witaminy D, to powiedziała coś takiego, ja już nigdy na dół nie spadnę, ja już tego nie oddam. Bo po prostu to jest szok. Niewiele tak uważam, że niewiele, bo naprawdę są też osoby, gdzie trzeba bardzo dużo po prostu pracy wykonać. Tu była aktywność fizyczna, tu było zmniejszenie ilości węglowodanów w diecie i suplementacja.
Ale to są takie podstawowe rzeczy. Czasami my bardzo mocno się doszukujemy. Ja często dostaję pytanie, jakie zrobić jeszcze badania? Gdzie jeszcze zrobić jakieś specjalistyczne badania? Im bardziej skomplikowane, tym powiedziałabym, te osoby się bardziej cieszą.
Do lasu marsz.
A tu wystarczy po prostu iść na spacer, Znaleźć chwilę przestrzeni na co dzień dla siebie, zaopiekować podstawy, czyli właśnie witaminy D3, ferytynę, żelazo. Czasami magnez jest nam też potrzebny i mamy go często niedobory. I już te składniki, no i oczywiście witaminka D3, już te składniki będą wpływały pozytywnie na organizm.
Mhm.
I to powiedziałabym, że to jest taka baza, o którą powinniśmy dbać codziennie.
Podstawa. Wywołałaś temat magnezu <laughs> i rzeczywiście mnóstwo Polaków ma jego niedobór podobnie, bo stresujemy się, żyjemy tak jak żyjemy w pędzie i nie tylko dieta, ale też tu odsyłamy do badań bardzo ważnych, bo najczęściej ten magnez, no wiadomo, jest robiona morfologia, no to jeszcze sprawdźmy właśnie minerały i on jest badany w surowicy krwi. Jak ty byś polecała, żeby ten wynik był miarodajny?
W surowicy niestety nie mamy aż takich stuprocentowych gwarancji, jak to wygląda w komórce, wysycenie komórkowe, więc najfajniejszym badaniem jest wtedy wykonanie badania analizy takiej pierwiastkowej, ale z erytrocytów.
Mhm. Mhm.
Dokładniejsze i często to badanie nie jest jednoskładnikowe, tylko wtedy mamy taki pakiet, że możemy sobie zbadać jeszcze selen, możemy zbadać właśnie magnez, czasami też inne wartości, wapń na przykład.
Tak.
Wiele laboratoriów różną tą ofertę mają, ale uważam, że to jest takie najbardziej miarodajne. My populacyjnie mamy niedobór magnezu, więc spokojnie te dawki 200 mg na dobę możemy sobie śmiało suplementować, ale chciałabym, żeby jeżeli kogoś nie stać na zrobienie tego badania erytrocytów, no bo ono jest kosztowne, a może sobie pozwolić tylko na wykonanie z krwi badania, to niech robi z krwi razem z wapniem zjonizowanym, żeby sobie tylko patrzeć, żeby była górna granica normy.
Mhm. Tak.
Tak?
Mhm.
Żeby nie było czegoś takiego, że mamy bardzo niskie wartości i coś takiego, że mamy bardzo wysoki magnez, a bardzo mały wapń. Więc chciałabym, żebyśmy też, jeżeli chcemy tutaj troszeczkę zaoszczędzić, to trzymali się też tych wartości, proporcji.
No i ewentualnie z dobowej zbiórki moczu.
No tak, tak, tak.
Tak. I tutaj zawsze w pakiecie.
No tutaj mamy witaminy z grupy B. Możemy sobie takie badanie też zrobić z moczu i wtedy mamy metabolity witamin z grupy B i wtedy badamy wszystkie witaminy.
Tak. Mhm.
Więc to też jest badanie, ale to już by powiedziała bardziej specjalistyczne.
To jest super. Mhm.
Jeżeli ktoś nie ma takiej biegłości w interpretacji, to może troszeczkę nie rozumieć tych wyników badań. Więc morfologię, wszystko co z krwi możemy sobie wykonywać i to jest powiedzmy trochę łatwiejsze dla interpretacji.
Mhm.
Natomiast te badania specjalistyczne już czasami trzeba bardziej wejść w pacjenta, czyli zobaczyć, jaki ma styl życia, popatrzeć na jego choroby, popatrzeć na to, co mu też dolega, bo czasem nie potrzebujemy konkretnej diagnozy, ale na przykład widzimy, że pacjent ma od czasu do czasu problemy z żołądkiem, gdzieś tam pojawiają się wzdęcia po określonych produktach.
Mhm.
I to nas troszeczkę przybliża do tego, dlaczego na przykład ma niedobór tej witaminy z grupy B, tej konkretnie na przykład kwasu foliowego.
Mhm.
Jeszcze, no, jeżeli by Państwo się skusili na przykład na takie badanie, co uważam, że akurat inwestycja w badania jest fajniejsza niż w nowe ubrania. W badania, <gasps> inwestycja w badania jest lepsza niż w ubrania.
Tak.
O! <laughs> Kupić jedną rzecz, ale naturalną, dobrej jakości, a nie, wiecie, wszystkie te rzeczy plastikowe.
Tak, dobre hasło. <laughs>
O to powinnam w ogóle osobny odcinek zrobić. Natomiast przy okazji zawsze można też zrobić z dobowej zbiórki moczu badanie jodu, które też jest ważne.
Jodu mamy duże niedobory, dużo jest też informacji o tym, żeby suplementować jod. Uważam, że powinniśmy to robić też z ostrożnością i jeżeli mamy bardzo duży niedobór, na przykład witaminy D3, o której dzisiaj mówimy, a chcemy zacząć od jodu, to trochę nie ta kolejność. Zacznijmy powolutku, małymi krokami, przygotujmy ten organizm. Oczywiście te dawki podstawowe jodu, 250 mikrogramów na przykład na dobę, to można po prostu sobie wprowadzać, ale jednak te wyższe dawki, no to już trzeba tutaj się dobrze przyjrzeć ciału, żeby wprowadzić. Uważam też, że osoby, które mają niedoczynność tarczycy, powinny szczególnie zwrócić uwagę na ten jod, zrobić sobie tą zbiórkę dobową moczu, żeby określić jod i odpowiednie kroki sobie zaplanować. Tak, co się dzieje z organizmem i wprowadzić dopiero jod.
Słuchajcie, ta układanka puzli, my to lubimy, to jest bardzo ciekawe, dlatego że my często nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że na przykład niski poziom magnezu też ma wpływ na to, jaki będziemy mieć poziom witaminy D, jak ona się będzie wchłaniać. Więc my jesteśmy tak, ja zawsze mówię, całością w bajce było sobie życie, że ta układanka to trzeba tak poukładać, co by taki cały człowieczek w zdrowiu. <laughs>
Ja zawsze mówię, że w naturze nie występuje składnik, który ma tylko jedną substancję.
Tak.
Czyli na przykład nie ma produktu, który ma tylko witaminę D3. I ona też ma na przykład inne składniki. Wszystkie nasze produkty, oleje chociażby, tak? Są źródłem tłuszczu i tam też są inne składniki, które łącznie razem działają odpowiednio. Zdarzają się sytuacje, kiedy ktoś ma niską dawkę, niski poziom witaminy D3, suplementuje sobie wyższe dawki, około 6 tysięcy do 10 tysięcy jednostek, a jego wynik niewiele wskakuje do góry. Wtedy trzeba właśnie tych przyjaciół podać.
Szukać dalej. Jak to ładnie brzmi.
Tak? Tak.
Szukamy przyjaciół, żeby nam pomogli wiosłować to <laughs> do przodu.
Szukamy przyjaciół. Tak, tak, tak. Żeby właśnie transportować w odpowiedni sposób te składniki tam, gdzie one powinny by się ulokować w organizmie.
Cudownie.
I tutaj magnez odgrywa bardzo dużą rolę, jeżeli chodzi o witaminę D3, ale też wszystkie rozpuszczalne witaminy w tłuszczach, czyli cały kompleks ADEK, często też kwasy omega-3 będą tutaj wspierającą rzeczą.
Tak.
I dopiero to, jak zaopiekujemy się całością, wpłynie na organizm w taki sposób, że on zacznie łapać oddech.
A ta witamina E też jest jako witamina płciowa niezwykle ważna i też wielu z nas, wielu, bo tak jak patrzymy na te statystyki, ty zresztą na wykładzie, który miałaś chwilę temu tutaj na podwórku warszawskim, mówiłaś o tym i to tak pięknie obrazowo, to ta witamina E też tam się znalazła jako jeden ze składników, w których mamy niedobory. I zobaczcie,
I to wysokie, bo to 70%.
bardzo. I kolejne hasło, które mi się nasuwa, wymień cukier na oliwę z oliwek. Tak jak to robią W krajach śródziemnomorskich my mamy nadmiar cukru, a za mało nienasyconych kwasów tłuszczowych. Tu wielokrotnie już, no, tak, za 3-4 razy na pewno Dariunia nasza z Leśnej Olejarni była i nawet ciebie wspominałyśmy w kontekście wiesiołka i nienasyconych kwasów tłuszczowych, gdzie mamy tam witaminę E wielokrotnie, ale nawet ta dobrej jakości oliwa z oliwek i po prostu, no przecież to płynie, prawda?
Boimy się trochę tego tłuszczu, a my nie powinniśmy się w ogóle go bać, bo dzięki temu nasz organizm będzie w odpowiedni sposób działał. On potrzebuje naprawdę tych witamin. Kwestia tylko jakby jakości. No Daria ma przepiękną jakość, ona dba naprawdę, z serducha to robi. Ja uwielbiam jej olejek z wiesiołka. Po prostu nie wyobrażam <laughs> sobie już życia i śniadania bez oleju z wiesiołka.
Śniadania bez, tak, to samo.
On też pięknie wpływa na żołądek, na przewód pokarmowy i jest też źródłem właśnie tych witamin. I w takiej proporcji, w której nie jesteśmy też w stanie jakby przedawkować, więc im mamy takich produktów więcej w żywności, tym lepiej. I uważam, że taka łyżka oleju z wiesiołka codziennie dla kobiety to jest naprawdę obowiązkowa rzecz.
Tak, oj tak, odsyłam Was do odcinka o oleju z wiesiołka, bo to naprawdę jest niezwykła moc i ja mam tak samo. Tutaj cały rok i olej lniany, olej z wiesiołka, olej z ostropestu, to jest po prostu trójca wspaniałych moich. <laughs> Oliwa z oliwek też. Ja wspomnę na chwilę tylko o ferytynie, żeby o niej pamiętać, żeby ją badać, bo myśmy nagrały osobny, słuchajcie, odcinek o ferytynie i też go Wam podlinkuję, bo to jest taki bardzo ciekawy i ważny temat, szczególnie u tych osób, które mają niskie, niskie parametry, jeśli chodzi o hemoglobinę, żelazo, żeby pamiętać o badaniu też ferytyny.
Tak. To taki drugi składnik, który jest niedoborowy po witaminie D3, tak bym powiedziała.
O właśnie.
<laughs>
I jeszcze coś Ci przychodzi z takich badań?
Na pewno tak, żebyśmy domknęły sobie tą całą listę, to powinniśmy zrobić też cały lipidogram, czyli tutaj cholesterol i frakcje cholesterolowe, wspomniane przez Ciebie trójglicerydy oczywiście również.
Tak. O, tak, tak.
Na pewno też próby wątrobowe, ALAT, ASPAT, GGTP. Ja tutaj polecam też zrobić sobie fosfatazę alkaliczną, bo ona też jest takim parametrem, który nas informuje o poziomie cynku w organizmie, więc zdecydowanie porównując to razem z próbami wątrobowymi, zdecydowanie możemy sobie tutaj określić, czy mamy ten niedobór, a to jest kolejny składnik, który jest potrzebny do sprawnej odporności. Na pewno lubię zrobić badanie kału w kierunku resztek pokarmowych, bo to troszeczkę opowiada mi o pacjencie, jak on je i co tam w tym przewodzie pokarmowym się dzieje. A myślę, że od tego, jak trawimy, zależy, jak funkcjonujemy i co w jedzeniu możemy wprowadzać, żeby faktycznie organizm z tego pozyskiwał wartości odżywcze. Więc tak bym powiedziała, że to są takie najważniejsze rzeczy.
Ja też jeszcze bym dodała, ale tak jeżeli chociaż raz w roku, żeby zrobić osobno cynk, selen, no i tak bardziej specjalistyczny onkopakiet, który po prostu warto, jeżeli my tego na przykład nigdy nie zrobiliśmy, A macie na to przestrzeń i możliwości, to też.
Tak, tam będzie bardzo dużo informacji też o metalach ciężkich, co mi się zdarza obserwować u pacjentów, że jest bardzo często przekroczony ołów i w tym też idą niedobory cynku. Cynk jest niezbędnym pierwiastkiem do odporności. Nie tylko odporności, bo on też wpływa na naszą cerę, co ciekawe, wpływa też na trawienie. No, to jest jeden z elementów, który wspomaga wytwarzanie enzymów trawiennych. Także myślę, że możemy jak najbardziej jeszcze to badanie do tego dołożyć.
Ja pisałam cały rozdział z profesorem Lubińskim, który jest wyśmienitym specjalistą właśnie w drugiej części książki Naturalnie o cynku, bo w pierwszej części było o selenie, ale ten cynk rzeczywiście jest niezwykle ważny, bo to nie jest tylko odporność, więc sprawdzajmy, badajmy i jak najwięcej się o sobie dowiadujmy.
Tak, im więcej wiemy, tym możemy skuteczniej sobie pomóc.
<laughs> Prawda. Dziękujemy bardzo, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
I do zobaczenia, bo jeszcze mamy tutaj umówioną randeczkę na <laughs> kolejne dla Was podpowiedzi.
Do zobaczenia.
Dbajcie o siebie.